Siema, dzisiaj będziemy grali w peta. Jak chcecie, możecie wysłać gifta. Mój nick. Nie. Mój nick to jest Piotrek Legenda. Możecie dać jakiegoś gifta, ale nie musicie. Szukam owoców, bo ja mam tylko 6 owoców, nie? Nie chce mi się żaden owoc znaleźć. To są właśnie najgorsze, to są te owoce, nie? Że niby były i tak dalej, nie? Ale one są takie trudne do zdobycia. Tak w ogóle. Nie było żadnego owoca przez całą tę mapę. Ej, mam 590 petów w indeksie, myślałam, że jest gorzej. To w ogóle to są na hardkorze, nie? Może pójdę na hardcora tu. Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze tu na hardkorze. Może będzie jakaś deska. Bo już mam deski. No mam kilka desek. Chyba dwie deski. Nie. Mam chyba tylko jedną deskę. Ale wiem, że jest kilka. Idę najpierw na Fantasy Portals. Wtedy będzie. Dobra. Do Enter oczywiście. Secret Cave. Tu będzie jakaś deska. O kurde. Co jest? Co to jest? Mogę to kupić.
Jest to jakaś deska? Dobra, idę po te diaksy. Jakim cudem ja mam tyle giftów, jak ja dzisiaj 5 minut w peta grałem. Dobra, idę do banku. No, portals. I gimme. Bum. Do banku wypłacamy, tam chyba było 250 milionów. 250. Kurde. Dobra, let's go. Czy jest raczej wszystko dobrze? O, jakiś chłop tu wszedł chyba. Zobaczymy. Tak, jakiś chłop tu jest. A to mój chyba znajomy Sebix. Tak. Ignacy jakiś, kurde. Odblokowujemy jakiegoś relikta shiny. No i co mi to dało? No i co mi to dało? Aha, po prostu, że shiny, aha. Teraz ja wiem, że skryjówka na shopie, to znaczy straciłem 250 milionów gemów, zarobiście. Tu. Wiem, że tu jest przejście. I tu będzie deska. Tu want enter, oczywiście, że tak. I tu jest deska. Do odebrania. Te deski są dla graczy free to play, nie? Tylko ta jest taka wolna. Mogłaby być szybsza, ale... Ej, sprawdzamy. Szybko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sekund. Dobra. Teraz to liczymy. 1, 2, 3, 4. Faktycznie szybciej. Nie jakoś najwięcej, ale... Jaki je? A dobra, jestem na hardkorze, dobra, zapomniałem. Tak w ogóle.
Dobra. Idę sobie na kawaii. Sobie pofarmić trochę. Ej, ciekawe. Gdybym miał te jakieś pety na kawaii. Mam to wszystko na kawaii, nie? To możemy zrobić to, ale to na live, dobra. To nieważne, nic nie było. To ma tylko 3000? Ale to ja mam kupskowe pety do tego. Mam gówniane pety, jak za przeproszeniem. A jednak nie. Ale idziemy do jeszcze mocniejszych rzeczy. O. Tu, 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 tu. Ile dostaję za tika? Dawaj. Duj. Ej, sprawdzam kartą. K, R, T, A. Tylko dwa pety. XD. Mam 6 milionów za tika, naprawdę. Tragedia jakaś. Nie ma stąd zaraz wychodzenia. O! 604. Zrobimy opening jednego jajka. Pewnie epic. O, legenda, zarąbiście. Ej, teraz idziemy sobie przerobić. Nic nie wiem. Ej, potwieram sobie te jajka do 15 milionów. O, zarąbiście, szef, kolejny szef manki. Legenda kolejna. Dobra, na razie panuję nad hajsem. Cały czas legenda, zarąbiście. Cały czas legenda, to zarąbiście. Kolejny szef manki, zarąbiście. Co jest? Ile mam tych szef manki? Shiny szef manki, co jest? 1,5 Q. Nie, a shiny pety nie są w indeksie, jakie jak gamoń. Szef manki, zarąbiście. Jak ja to kurde jestem... Nie wiem. Może zostawię awka na, nie wiem, 3 godziny. Tak jak ten.
My Restaurant. Teraz mam chyba 12 tysięcy klientów. W końcu epic, ale nienawidzę epików. Dobra, ostatnie jajko. Proszę. Jest. Ile mamy legend? Policzymy. 10. 10 legend. Do rozdania. Zaraz muszę coś zobaczyć. Do rozdania będzie taki Chef Monkey może jakiś, nie wiem. Może być taki. O, dwa z diamondsami, jedynką. Diamond trójka. O, karton coins trójka. Bym sobie zrobił tak, nie. Tego pecika. Bym sobie wsadził właśnie tego na karton coinsy. Co z tego, że słabszy, dużo słabszy nawet. Albo otworzę za cały hajs. Bo praktycznie wszystko mam z Daycare'a. A z tych skrzyń nie mam nic. To się zaraz zabawimy trochę. Mythical. Zarąbiście. Zarąbiście. Taki magnet, kurde. Monkey. Zarąbiście. Ale ja jestem graczem free to play akurat. I nie wydaję bobuksów. Nie jestem jakoś najlepszy w petach. Ogólnie nigdy chyba nie wydałem robuxów, tylko na skina 5 robux. Bo dostałem z grupki. Nie wiem jakie, ale dostałem, bo już z niej wyszedłem. Ale z jakiejś dostałem. Nie pamiętam jakiej nawet. XD. Ale to było na początku, kiedy miałem Robloxa. Czyli... A Robloxa miałem od 2017? No nie no. Takich pecików to ja nie przyjmuję jak taki epiczek. No, ja takich peców nie przyjmuję. Mi proszę dać legendarkę lub mifikala. O. Mi proszę nie dawać epików. I proszę nie dawać Sailor Narwali.
Insert szans, zarąbiście. Ej, sprawdzamy. Szef. No nie. Chef. O kurde. Trochę tych szefów mam. Popatrzcie, jakie enchanty mają, bo chcę dać jakieś. O, tu jest jedno. Jak chcę dać jakiegoś monkey z dobrym enchantem. Może Teamwork, Chest Breaker trójka. Dla takich słabszych graczy, ale pewnie wy jesteście, no, pewnie jesteście 100 razy lepsi ode mnie to. Ale ja mam słabe pety. A jak tak, to rozdajemy. Nie. Nie, polecimy całkiem lepiej. Rozdajemy takiego Clover Axolotl Rainbow. Royalty Agility 1 do rozdania. O. Cały czas te piki lecą teraz. No co jest? Ja nie chcę tych epików. Spadaj mi z tymi epikami. No co jest? Klątwa epików, co jest? O, w końcu. Niech jeszcze Shiny Mythical wyleci. W ostatnich dwóch jajcach chyba, nie wiem. O, legenda, kolejny Chef Monkey. Dobra, ostatniego odchodzę. I tu ile? O, Chef Monkey. To nie jest jakoś najwięcej. Sprawdzamy enchanty petów. Sprawdzamy karton. O, są tylko z karton końca. Strength. Strength. Kurde. Strength. Strange. No, ma czwórkę. Dobra. Już chyba będę powoli kończył ten odcinek. Więc pa!